Szanowni Państwo, w tym roku świętujemy dożynki dziewiątego września w Imbramowicach. Już dzisiaj odliczamy czas do tej uroczystości. Zapraszamy bardzo serdecznie do wspólnego świętowania z naszymi rolnikami.
Jako mieszkańcy Imbramowic wielokrotnie udowadnialiśmy, że jesteśmy zaangażowani w działalność gminy Żarów. Prężnie działa u nas Koło Gospodyń Wiejskich, Ochotnicza Straż Pożarna, Szkoła Podstawowa imienia UNICEF. Jesteśmy przekonani, że świetnie sprawdzimy się w roli gospodarza dożynek, a dla Państwa będzie to mnóstwo zabawy, niezapomniane atrakcje.
Tegoroczne dożynki rozpoczniemy tradycyjnie mszą świętą w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Imbramowicach, na której podziękujemy rolnikom za tegoroczne zbiory. Następnie przejdziemy korowodem na miejsce dożynek, gdzie odbędzie się rytuał przekazania chleba. Taneczne rytmy wprowadzi nas gwiazda wieczoru, Czadoman. Myślę, że wszyscy znajdziemy coś dla siebie. Do zobaczenia. Widzimy się dziewiątego września w Imbramowicach.